Starsze pokolenie powiedziało edukacja plus silna władza plus zdecydowane przepisy prawne. A co powie młodsze pokolenie?
Młodsze pokolenie przede wszystkim chciałoby jeszcze wyjaśnić sprawę młodości w architekturze, która, architektura jest cudownym zawodem, w którym młodość trwa do siedemdziesiątki, więc my obaj jesteśmy młodymi architektami. Także młodsze pokolenie przede wszystkim chciałoby zwrócić uwagę na to, że o ile graffiti rzuca się w oczy, o tyle wydaje mi się, że w Warszawie bardziej się rzucają w oczy rozpadające się kamienice. I to jest jedna z tych rzeczy, o których starałem się powiedzieć chyba w pierwszym zdaniu, czyli o jakichś takich podstawowych sprawach do załatwienia w Warszawie. Gdybym, gdybym dzisiaj dostał władzę wykonawczą w ręce, to, to sporządziłbym prawdopodobnie listę kilkunastu punktów, z których niektóre byłyby wyżej na liście, inne niżej. I na pewno sprawa szacunku do istniejącej substancji w Warszawie znalazłaby się na bardzo wysokim miejscu, dlatego że Warszawa, jak już mówiliśmy, jest miastem szczególnie doświadczonym przez historię, stąd dla mnie jako człowieka młodego jest czymś absolutnie niezrozumiałym to, że te nieliczne ocalałe kamienice na Starej Pradze czy też w centrum nadal mają prawo stać w takim stanie, w jakim one stoją. Mało tego, z, z przerażeniem za każdym razem od, otwieram dodatki stołeczne y, dzienników, żeby nie, nie napotkać na kolejną informację o rozbiórce jakiegoś budynku z wielowiekową historią. To jest jakaś rzecz zupełnie pierwotna i tej, tej sprawy absolutnie jako młode pokolenie zrozumieć nie mogę, że nadal po prostu w mieście, w którym każdy budynek praktycznie nosi na sobie znamiona Powstania Warszawskiego, te budynki się rozbiera, prawda? I zastępuje się jakimiś naprawdę niewyszukanej jakości nowymi mieszkaniówkami. Stąd myślę, że młode pokolenie chciałoby w tym miejscu zwrócić uwagę starszego pokolenia na, na obchodzenie się z tą istniejącą starą substancją. To jest, to jest jakaś rzecz, która mam wrażenie nadal się wymknęła wszystkim kolejnym ekipom i nie wierzę, że jest to sprawa niemożliwa do, do załatwienia. Cały czas jakby wydaje mi się, że nowoczesna architektura może jaśnieć pełnym blaskiem dopiero na tle porządnych zabytków.
Formuła naszych spotkań zakłada, że są możliwe pytania od publiczności. Ja oczywiście kończąc naszą debatę chciałbym zapytać panów, będę chciał zapytać, co w takim razie należy zmienić w prawie, bo wiemy już, co należy zmienić w systemie politycznym, ale co należy zmienić w prawie? Co byście postulowali, żeby jak było, jak wyglądało Jak wyglądały konkretne czy obszary, które należy, co należy zapisać, żeby nie precyzować wszystkiego. Ale zanim jeszcze panów na koniec zapytam o to, co zmienić w prawie i także daję takie kilka minut na wymyślenie tych punktów, to chciałem zapytać, czy ktoś z państwa chciałby jeszcze zabrać głos, zapytać o coś. Bardzo proszę. Proszę się przedstawić i...
Dziękuję. Ja czy, czy pan? Ja czy pan? Ja czy pan? Ja już mam. Ja już mam. <laughs> Dziękuję panu. Ja chciałam zapytać o taką sprawę, która się wiąże właściwie z nie tylko z Warszawą, ale właściwie można powiedzieć z całą Polską. Ostatnio wyszła, była dwa razy y, dyskutowana, dyskutowana, że tak powiem, w telewizji, w audycji pani Anity Gargas, Misja Specjalna, ale także w T V P Info. Chodzi o tereny, które w tej chwili chcą być tak, jakimś dziwnym prawem, prawem kaduka, wykupywane przez ludzi, którzy zdobyli, przepraszam, przedwojenne papiery wartościowe, mówię takim papiery, się to tak nazywa, chociaż mają inną nazwę, i oczywiście zdobyte no, na zasadzie niezupełnie jasnej, powiedzmy, ale w tej chwili prawo im pozwoli, mimo że one nie powinny mieć prawa w ogóle wykupu i handlu, ale dają możliwości wykupu ogromnych terenów, wręcz niektórzy twierdzą, że prawie całej Polski. Chyba panowie może słyszeli o tym. W T V P, w T V P Info zakończone było przez panią w imieniu Sejmu, że sprawa była dyskutowana w Sejmie i zakończono ją w ten sposób, że ma być możliwość realizacji tychże dokumentów do roku trzynastego, a później to już będzie bardzo trudno. Wiadomo, że do trzynastego to jest ogromna, ogromny szmat czasu. Więc chciałam zapytać, czy ta sprawa jest w końcu, dlatego że żaden dziennikarz nie podjął tej sprawy, a to jest bardzo poważna sprawa, która godzi, w, no nie chcę tłumaczyć w kogo, w co i tak dalej.
Mhm. Tak, to dziękujemy serdecznie. To niestety sprawa, o której pani mówi, jest to sprawa fałszowania aktów własności przedwojennych, także trudno, żebyśmy tutaj dyskutując o architekturze omawiali. Nas też to bulwersuje, ale to jest zupełnie inna sprawa i mam nadzieję, że ona będzie w sposób przez polskie organy ścigania wyjaśniana w zupełnie w innym trybie, także Tutaj o, tu, tu bym skończył i...
Tylko że może być za późno omawiana, bo one w tej chwili już są oddawane do, do sądów w Strasburgu.
Tak, ale one, to, co, o czym pani mówi, jest przestępstwem, więc jakby, znaczy w tym sensie, że osoby, które fałszują dokumenty, są ścigane, więc tutaj uspokajasz. Nawet jeżeli ktoś wejdzie w posiadanie czegoś w sposób, znaczy używając przestępstwa, to i tak nie jest tego właścicielem.
Ale się łączy.
Także to, to poprosimy o następne pytanie, ale dziękujemy za zwrócenie uwagi na coś istotnego.
Ja będę na pewno tą sprawę gdzieś jeszcze drążyć.
Nazywam się Janusz Czyż, jestem profesorem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, matematykiem, ale dzięki temu, że jestem też bratem stryjecznym Jerzego Czyża, którego realizacją jest między innymi Pałac Jabłonowskich przy Placu Teatralnym, tutaj, no stąd mam pewną wiedzę o architekturze. I teraz chciałem podzielić przestrzeń na podziemną, naziemną i nadziemną. Jeżeli chodzi o przestrzeń podziemną, to tutaj i w Polsce są największe zabytki klasy światowej, jak Krzemionki Opatowskie. I tak samo największą realizacją światową dzięki za prezydentury pana Lecha Kaczyńskiego, tragicznie zmarłego, jest stacja Plac Wilsona, która uzyskała pierwszą nagrodę na konferencji metra w Kopenhadze jako najładniejsza stacja metra na świecie. Dlaczego panowie tego sukcesu nie wykorzystujecie w kampanii wyborczej? Ja myślę, że patrząc właśnie teraz na Warszawę tę podziemną, widzimy nasze wielkie światowe osiągnięcia. Takim światowym dokonaniem jest tunel średnicowy i budowa węzła warszawskiego według projektu przedwojennego jeszcze na podstawie pierwszej uchwały Sejmu drugiej Rzeczypospolitej Aleksandra Wasiutyńskiego.